We wtorkowy wieczór w warszawskim studiu wyborczym. Jeszcze raz. Witam Państwa we wtorkowy wieczór w Warszawie.
We wtorek. We wtorek.
Dobry wieczór. Witam Państwa w warszawskim... No kurczę. No.
Spokojnie.
Dobry wieczór.
To wasza ostatnia szansa.
Nie ma Boga, wszystko wolno.
W to na dole pan widzi pan tę kamerę tutaj?
Pan mi podpowie, czy to pana konik, czy to rzeczywiście takie ważne?
To nie konik.
Nie chcę być parobkiem.
Chłopie, nie prześpij.
Dziękuję panom.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy kamerze. Proszę.
Należy obciąć kominy.
Czy może pan mi puścić taśmę?
Jestem prokuratorem.
Kobieto, matko, żono, chcę być w Sejmie twoją reprezentantką. Na liście numer 2, punkt 2, tam jestem ja.
Bezrobotne kobiety na pewno znajdą pracę na poczcie.
Kultura nie jest wyspą szczęśliwości.
Jeżeli chcecie żyć normalnie, to głosujcie, to nie głosujcie.
Ryba się psuje od głowy. Bardzo dziękuję naszym kandydatom.
I my dziękujemy.
Długo się nie będziemy widzieli.
To może w tym momencie zatrzymamy się. I tu może rzeczywiście byśmy cofnęli.
Kobieta inaczej patrzy na życie.
Się zaszczeli.
Jestem lekarzem.
A ta Unia to co to w ogóle jest?
Nazywam się pułkownik magister inżynier. Wyśmiewamy ciemnych Brazylijczyków, że niszczą Puszczę Amazońską, ostatnie płuca świata. A my co robimy?
Pragnę przypomnieć, że tylko nasi kandydaci na posłów zdeklarowali wobec państwa służebną rolę.
Co ty możesz zrobić dla ojczyzny?
Nie wiem.
Po prostu śmierdzi. A co jest tego przyczyną?
A może najpierw się wylegitymuję.
Jeszcze raz, jeśli można.
A może najpierw się wylegitymuję.
Żaden z nas nie musi być posłem, każdy z nas chce nim być.
Przepraszam, zatkało mnie.
To już 2 lata.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy i cietrzewie.
Mamy jednak poważne obawy o dalszy los cietrzewia.
Robię doktorat.
Tam.
Już?
Tak. Niech pan mówi.
Bronią, bo żywią.
I sądzę przy tym.
Czy ja wiem? Ja nie jestem Polka.
To dziękuję.
Co powinien umieć poseł?
Trudno powiedzieć.
Ja się bardzo nie orientuję.
Dla ludzi w tej chwili co potrzebne jest.
Powinien umieć wszystko.
Mieć coś do zaoferowania społeczeństwu.
Byliśmy piątą kolumną i dywersją.
A my z tradycyjnym chłopskim uporem.
Oj, przepraszam, wróć.
Naturalnie jesteśmy przeciwni.
Chętnie skonfrontowalibyśmy wasze opinie z naszymi.
Wszyscy farbowani i niefarbowani.
Nie siląc się na zużyte już slogany.
Głosujcie więc państwo na swojego.
Obiecuję, że będę to czynił.
Takich jak koszary, bazy, place ćwiczeń, lotniska i poligony.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Związany jestem.
Żonaty, dwójka dzieci.
Matka kieruje pracą całego ula.
Nie wstydzę się tego.
I boleję, Trzeba powołać przy rządzie.
bo zakochałem się.
Nieprawda.
Znaczna, znaczna. A
Czas, okres.
Komu stać na szynkę, a komu tylko na kaszankę.
Naszym polskim wątrobom.
Bezpańskich hektarów będzie przybywać.
Prawda, i z salmonellą.
Wieś została w domu.
Dziękuję państwu.
Nazywam się...
Lansowałam ekologiczną produkcję rolną.
Winnym być podmiotem, a nie przedmiotem.
Miło mi.
Taki piękny kraj. Przetnij skompromitowane układy.
Program nie jest tylko programem.
Ściana wschodnia.
Dzień dobry.
A nas bardzo boli.
Jestem lekarzem.
Wszyscy do boju.
Uratowałem kilkadziesiąt tysięcy chorych zwierząt.
Szanowni Państwo, jestem młodym człowiekiem.
Nie jesteśmy natchnionymi fanatykami.
Czy władcom rozumu brak, czy uczciwości?
Słynny włocławski fajans.
Postaw krzyżyk.
Przeszedłem wszystkie stanowiska służbowe.
Na co też wojewoda miał pieniądze.
Aby obniżyć poziom umysłowy Polaków.
Proszę Państwa, żegnam się.
Jak włoski krawat.
Krawat to ty masz dobrze. Tylko tutaj. Poczekaj, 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 taki jeden siwy włos. O!
No. Do widzenia.